Blues and bullets.
No Milton.
This plan is suicidal. We're gonna die.
Optymizm.
I don't think so.
I don't think so. And may I ask why?
It's not the first time I've done a job like this, and I never was any good at getting killed.
There's a first time for everything, my friend.
Milton, if you go on contradicting me, you're not going to get into your role. Don't forget, while we're here, you're supposed to be at my beck and call.
While we're here.
A co my tu mamy? Poza tym trzeba być optymistą. To the brave sailors of the island of Saint Helena. Okej. Dostali kotwicę, super. Na pewno nie mieli ich dość. Niech mnie szlag. Uuu. Tam po prawej. Ha, ha, ha. Bonjour.
Hey, you, where do you think you're going?
I'm here to see your boss, so do your job.
What did you just say, you freak?
Well, we tried being polite.
Kick him in the balls, honey.
It'd be my pleasure, Sweetie Chops.
Dakota.
Yeah, my pleasure, Miss Dakota.
Listen, friend, I've had to freeze my ass off on guard duty myself. Let me and my man pass and you can carry on warming yourself up.
The other option is for us to warm him up ourselves, Mr. Burke.
Ah, you got one of those uppity Negroes, I see.
If he's like that with me, think what he'd do with you.
What the fuck? Who the hell do you think you are?
I'm Osmond Burke, and I have an appointment with your boss.
You're Burke. Why didn't you say so before? Come on in.
Przed chwilą mnie tak nazwał, ty tępy debilu. Mój Boże, co za półmózg. To możemy zabrać mu kobietę? Nie. Nie, będą się stykać kolanami. Czemu nie? Ich genitalia się dotknęły. <laughs> Wchodzimy do góry. Z tyłu to wygląda też jak twarz. Jak ta postać Sinister. Całkiem dobry film. What is this?
Whoa, what is that thing?
You really want to know? Better off not asking.
Wydaje dźwięki jak ta postać Call of Cthulhu. W sensie jak mieszkańcy Innsmouth. Cholera, ależ to była dobra gra. Stara jak świat, jedna z pierwszych, które nagrałem. Aż zostawię ją w outro tego odcinka. A nuż będziecie mieli ochotę obejrzeć.
It's supposed to be here.
Where's the ship?
Looking for someone?
We arranged to meet Nikolai Ivankov at berth 42, but it looks like the ship isn't moored here. Has she set sail?
<laughs> It isn't moored? <laughs> Maybe she sunk to the bottom of the ocean.
Ruskie. Od razu widać, że ruskie. Tylko czemu te reflektory tak beznadziejnie chodzą? Bez sensu. To się mija z celem. Okej. Nie wiem, to było dziwne. What? What? W takim momencie mi kończycie? No wiecie, zawstydźcie się. To był dopiero cliffhanger. Kurde. Ja pierdzielę. To było całkiem ciekawe. Muszę przyznać, że gra niebywale mi się spodobała z tego względu, że naprawdę ma w sobie mnóstwo elementów, nawet nie wiem, jak to nazwać. Rozgrywka jest tak ciekawa, rozgrywka urozmaicona. Przecież na samym początku, kiedy mamy tak naprawdę samą fabułę, wszystko się rozkręca powolutku. Podaj hamburgera, zrób to, zrób tamto, a potem dostajemy w ręce system rozwikływania zagadek, który jest tak mega rozwinięty i ciekawy. Wiesz, że może nie jest jakiś super rozwinięty i nie ma wielu gałęzi, jeżeli chodzi o dochodzenie do sedna sprawy, ale sam fakt, że sobie eksplorujemy i poznajemy i dotykamy wszystkich przedmiotów, no coś pięknego. A to tutaj istny czad. Ktoś ma wyczucie. Ktoś ma naprawdę pyszne wyczucie. Niech mnie szlag. Dostaniemy na dobranoc zwiastun kolejnego epizodu. Bo gra jest epizodyczna i będą wychodzić co nieokreślony czas, więc nie mogę wam powiedzieć, kiedy będzie kolejny, ale cóż, pozostaje mieć nadzieję, że niebawem.
Zwiastun. What the fuck?
You know that we punish children who behave badly, don't you? Yesterday it was Juliet who behaved badly. Do you remember?
Uh-huh.
She hit Junior so she would finish ahead of him in the morning race. Do you know what we did to her?
Mm-mm.
Don't worry, you'll find out soon enough. Which do you prefer, the doll or the plush toy?
O w mordę. Miś.
2 days ago, Mickey bit Tom so he could take his food. Do you know what we did with him?
Bruno says you killed him.
Bruno says many things. Which do you prefer, blonde hair or brown?
Blond.
And today, you tried to escape. Do you know what the difference is?
No.
Juliet and Mickey hurt their friends so that we would not punish them. You tried to escape, but you did not harm your friends. On the contrary, you tried to help Bruno, putting your own life in danger. Very few children would do that. We are going to punish you. But in a different way than Juliet and Mickey. Bruno, on the other hand, did something very similar to them. He betrayed you to avoid being punished.
I'm sorry.
Which of these two drawings do you like best?
O kurde. Lewa.
I'm sorry.
Oh shit!
O kurde! Ależ to było czadowe. Już fakt, że gość, który jest design director, nazywa się Castellanos, jak Sebastian Castellanos w The Evil Within. Super. <laughs> Super. Po prostu czadowe. I dziękuję, bardzo mi się podobało i mam nadzieję, że wam również, moi drodzy. I to na tyle w tym epizodzie. Nie wiem, kiedy wychodzi kolejny, trzeba śledzić Facebooka twórców, ewentualnie czekać, aż wam napiszę na Facebooku ja. Więc to tyle.
Protect him.
Is she here?
My father asked you to take care of me. Is this how you respect a dead man's wishes?
Screw everything I said!
He's Al Capone. He may not have much left, but he'll have something.
Life's full of little twists and turns, huh?
Cholera. Moje wybory. You remained calm after the taunting. You demanded him from exile from the country. Jeszcze raz, poprzedni. O, więcej. O, więcej, że osób chciało kasę. Ciekawe. No, byłem trzeźwy. Byłem czuły. Byłem miły. Super. Big Head Mode unlocked. <laughs> O mój Boże. Dziękuję, nie chcę Big Head Mode. O kurde. No i to na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.